Serdecznie witamy Państwa. Dzisiejszy mecz będą komentować Jacek Laskowski
I Dariusz Szpakowski, zapraszamy.
Paris Saint-Germain i Olympique Lyon to zespoły, które zażarcie rywalizują o najwyższe krajowe laury. Rywalizacja na boisku potrafi też nieźle rozgrzać trybuny.
A że często są ważne dla układu tabeli, spotkania tych dwóch zespołów bywają czasem określane mianem mini-clásicos. Podkreślmy jeszcze raz, nie ma tu nienawiści, jest za to zdrowy sportowy duch.
Realizator pokazuje nam, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Olympique Lyon. No, jak widzimy, mamy tutaj tak zwany diament, czyli wariant formacji 4-4-2. Jak on dokładnie działa?
Jest to przekształcony system fałszywej dziewiątki. Mamy tu ofensywnego oraz defensywnego pomocnika. Ofensywny jest zazwyczaj kreatywnym technikiem, defensywny niezmordowanym wojownikiem.
Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi
Czy po tym strzale będą prowadzić? No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Draxler, Marco Verratti, Mbappé! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Cavani, Kylian Mbappé. Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba sięgnie po kartkę. Pierwsze minuty spotkania i mamy pierwszą żółtą kartkę.
Szkoda, że na razie bardziej koncentrują się na kopaniu wzajemnie po kościach niż na graniu w piłkę. Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji
Niesamowicie groźnie! Ależ pokazał teraz umiejętności. Sędzia Mbappé! Ależ popis bramkarskich umiejętności! Fantastycznie! Neymar z rzutu rożnego. Rabiot. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Rzut rożny dla PSG. Neymar dośrodkowuje z rzutu rożnego. Ależ bramka Cavaniego!
Jak się go pozostawi bez opieki, to są takie skutki.
Świetny strzał głową. Takie strzały można oglądać bez końca.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Popatrzmy na rezultat 1-0. Morel. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Rabiot. Jest szansa na groźną akcję. Wybijają teraz do przodu. Będzie aut dla PSG. Marco Verratti. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Tousart. Neymar. Cavani. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Groźnie, ale zdążyli na czas. Cavani, Cavani musi stąd trafić. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Aj, teraz strata. Kylian Mbappé. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Memphis Depay. Olympique Lyon ruszył do przodu wzdłuż linii bocznej. Dobra decyzja, jest tam sporo miejsca. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Wyglądało to na pewną bramkę, świetnie bramkarz interweniował. Cavani. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Cavani. Dobrze, do przodu. Mendy. Memphis Depay. Thomas Meunier.
Fekir. Mendy. Kylian Mbappé. Cavani. Neymar. Cavani. Wspaniałe podanie, ale szansa! Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. I piłka wybita do przodu. Marco Verratti. Julian Draxler! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Znakomite, celne podanie, piłka idealnie w punkt.
Dzięki temu możliwe było fantastyczne uderzenie z pierwszej piłki, bez przyjęcia. No i w rezultacie mamy piękną bramkę.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Marcelo. Podanie po skrzydle. Memphis Depay. Draxler. Cavani. Kylian Mbappé. Dobra pozycja do oddania strzału. Może dośrodkować. Centruje na dalszy słupek. Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Marcelo. Memphis Depay. Tousart. Rabiot. Traore! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Przeciwnik chce wymusić błąd. Cavani. Marco Verratti. Kylian Mbappé. Blisko pole karne. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Koniec pierwszej części.
Sędzia rozpoczął drugą część meczu. Prowadzenie PSG. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Neymar odegrał ponownie piłkę. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Zdążył w ostatniej chwili. Memphis Depay. Olympique Lyon ruszył do przodu wzdłuż linii bocznej. Dobra decyzja. Jest tam sporo miejsca. Fekir! Wspaniała obrona! Było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Uderzenie. Świetnie zblokował. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Uderzenie w stronę bramki. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Marco Verratti. I przy piłce gracze Lyonu. Blisko już do bramki. Mamy strzał! Czy będzie trafienie kontaktowe? Ależ udanie broni! Ryzykownie, ale udanie. Będzie strzelał? Oj, naprawdę niewiele brakowało, ale zaczną od bramki. Neymar. Marco Verratti. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Draxler, Neymar, Cavani, Kylian Mbappé. Ma miejsce, by dośrodkować. Mbappé. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Minęło 15 minut drugiej połowy. Znowu celne podanie tego zawodnika. Nie jest sam, obok partnerzy. Ależ się znalazł Cavani. No, może teraz centrować. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Świetny przegląd pola. Dobre podanie na wolne pole. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Memphis Depay.
Lyon szuka swojej szansy na zdobycie bramki. Kylian Mbappé. Neymar. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Marquinhos. Cavani. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Ależ pechowe podanie i strata. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Blisko pole karne, może strzelać. Zdecydował się na strzał. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Neymar. Kylian Mbappé. Tousart. Morel. Marcelo. Mogą wspólnie konstruować ten atak. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Marco Verratti. Thomas Meunier. Angel Di Maria. Kylian Mbappé. Di Maria. A i znowu wygrany pojedynek, brawo. Oddalają grę od strefy obronnej. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Piłka wyszła na aut. Morel. Memphis Depay. Tousart. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobre, dalekie wybicie. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Thomas Meunier. Giovanni Lo Celso. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Marco Verratti. Neymar. Okazja na dośrodkowanie. Rozbity ten atak.
Strata, co zrobi przeciwnik? Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadków. I przy piłce gracze Lyonu. Tousart, Marquinhos, Thomas Meunier, Marco Verratti. W ostatniej chwili przejęli. Ostatni gwizdek sędziego. Zwycięstwo dla Paris Saint-Germain. Piękna wygrana i w dodatku bez straty bramki.
Rzeczywiście, obrona i bramkarz stanowili dzisiaj doskonale funkcjonujący organizm.
Może być zadowolony ze... Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba...